Marzenia, trzeba je pospełniać. Nie jest ich mało i nie jest ich dużo. Marzenia, chcę je pospełniać. Nie jest ich mało i nie jest ich dużo. To, co właśnie zaśpiewałem, to trailer do nowej piosenki. Wiem, ostro z tymi piosenkami lecę i wyjdzie ona już dziś o 20. Marzenia. <laughs> Tak wiem. I dzisiaj sobie wysłuchamy mojej nowej piosenki o nazwie Jeszcze. Z rana jak zobaczyłem, ile to ma wyświetleń, to ja się chwyciłem za głowę. 200. Wiem, że to jest dużo, ale no to jak mam wyświetlenia, to wiecie, o co chodzi, to nie jest jakoś dużo. No dobra. Właśnie sobie na nią zareagujemy i będziecie widzieć tak, jak były odcinki szkoły. Więc uwaga, włączamy. Ja po prostu wszystko powiem na końcu.
Jeszcze jeden raz trzeba wygrać z tymi hejterami, z tymi hejterami. Trzeba jeszcze wygrać, trzeba, żeby dosiadły te rymy i beat. Trzeba, trzeba pokazać. Jeszcze nie wiem, kto tu wygrał. Lecę z niektórymi osobami, z niektórymi tymi pieprzonymi hejterami. Nie chcę, żebyście słuchali gówna w uszach. Chcę, żebyście słuchali piękną jak wiosna, wiosna. Chcę, żebyście słuchali do uszach, a nie jakiś rap. Chcę, żeby było dobrze. Chcę, żeby było dobrze. Z uszami nie utrata nic złego trzeba. A proszę cię, zostań tu jeszcze. Kto wygrał? Nie wiem, nie wiem, kto wygrał. Jeszcze jeden raz trzeba wygrać.
Z tymi hejterami i jeszcze jeden raz trzeba wygrać z tymi hejterami. Nie można się poddać. Krótka nuta, ale za to dobre rymy, dobra nuta. Nie będzie słuchać się gówna, tylko piękne słowa, gówno słuchać, ale i tak bici rymy siadają. Jeszcze, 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 jeszcze nie. Nie wiem, czy to fajne, czy to dobre, czy to da w ogóle się słuchać jeszcze, jeszcze, jeszcze nie wiem, czy wygrałem, jeszcze nie wiem, czy tutaj przegrałem. Jeszcze jeden raz trzeba wygrać z tymi hejterami. Jeszcze jeden raz trzeba wygrać z tymi hejterami. Jeszcze jeden raz trzeba wygrać z tymi hejterami. Trzeba wygrać. Trzeba wygrać. Jeszcze jeden raz z tymi hejterami. Z tymi hejterami.
I po prostu to tak brzmi. Ja oceniam to 7 na 10 i no były błędy. Ale marzenia wyjdą zaje fajne. Mam nadzieję, że się odcineczek podobał. Nie mówiłem, proszę cię, proszę cię, proszę. Zostaw łapeczkę w górę i subskrypcję, bo dużo ich nam przybyło, bo mamy ich już 1649. Dobra, i teraz sobie włączamy. I ja już szukam bita na nową nutkę, która już wyjdzie dzisiaj o 20. Więc mam nadzieję, że wpadniecie na premierkę. Właśnie bym prawie puścił ten sam beat, co puszczałem ostatnio. No, super mądry. Dobra. Więc jak coś, to na takim bicie będzie. Więc mam nadzieję, że wpadniecie, będzie zajebiste. Ja wam życzę miłego dnia, smacznego, jak chcecie. To ja o 18:30. A na razie! Ukłony, że tu dotrwaliście. Ukłony, że dotrwaliście do tego momentu. Na razie.